Dzień dobry. Nazywam się Jola Karpacz, jestem astrolożką i wydawczynią serwisu astromagia kropka p l. A to jest nasz podcast astrologiczny, w którym wyjaśniam, w jaki sposób to, co dzieje się na Ziemi, widać w ruchu planet na niebie. To już czwarty odcinek naszej audycji i tym razem opowiem, jak wygrać w lotto. Powiem, co trzeba mieć w horoskopie, podam przykłady osób, którym się udało, a na końcu opowiem, kiedy dokładnie w najbliższym czasie szykuje się wielka okazja na sukces i szczęśliwe zbiegi okoliczności. I to taka, jaka się zdarza raz na czternaście lat, a może nawet rzadziej. Posłuchajcie. Ten odcinek jest skierowany do osób nie tyle zaawansowanych, ale tych, które albo znają swój horoskop, albo nie mają obaw, żeby sprawdzić w programie astrologicznym, jak on wygląda. Jeśli wejdziecie na naszą stronę Astromagię w zakładkę horoskop urodzeniowy albo sprawdzicie go w jakimkolwiek innym programie, po wpisaniu danych dostaniecie wykres w kształcie koła. Jest pełen symboli i na pierwszy rzut oka wygląda na czarną magię. Nie trzeba od razu wszystkiego rozumieć. Nic w końcu nie stoi na przeszkodzie, żeby poznanie swojego horoskopu zacząć od tego, czy macie szansę na wygraną w lotto. W horoskopie szukamy kilku rzeczy. Dobroczynnych planet, sprzyjających pieniądzom znaków zodiaku i fartownych domów horoskopowych. W niektórych programach wszystkie symbole są opisane. Można też poprosić o pomoc na grupach czy forach astrologicznych. Zakładam jednak, że takie rzeczy wiecie. O tym, co pomaga w wygraniu w lotto, pisały już w Astromagii nasze dwie znakomite astrolożki, Katarzyna Owczarek i Miłka Krogulska. Znajdziecie te zasady po hashtagu lotto. Ja je pokrótce przypomnę. Przede wszystkim szukamy w horoskopie Jowisza. Jowisz, zwany przez astrologów Fortuna Major, czyli wielkie szczęście, zapewnia sukces, powodzenie i duże pieniądze. Świetnie, jeśli jest w trygonie lub koniunkcji ze Słońcem. Sam Jowisz to jednak za mało. Szanse na wygrane znacznie rosną, gdy połączy on swoje siły z inną dobroczynną planetą, Wenus, zwaną przez astrologów Fortuna Minor, czyli małe szczęście. Planety te są najsilniejsze, gdy przebywają w rządzonych przez siebie znakach. W przypadku Jowisza to Strzelec i Ryby, zaś Wenus byk i Waga. Duże szanse daje też ich obecność w Lwie, naturalnie związanym z piątym domem horoskopu, domem rozrywek i hazardu. Astrologowie, szukając szans na wygraną, bacznie przyglądają się piątemu domowi, znakowi zodiaku, w którym się rozpoczyna, i jego władcy. Wpływy Wenus i władanych przez nią znaków byka i wagi oraz Jowisza i władanych przez niego znaków ryb i strzelca na ten dom zwiększają szanse na wygraną. Potem astrologowie analizują podobnie dom jedenasty horoskopu, jako dom spełniania marzeń. Teoretycznie o tym, czy szansa dotyczy wielkich pieniędzy, czy raczej drobnych wygranych, mówią domy drugi i ósmy, ale analiza horoskopów szczęśliwców, którzy wygrali, pokazuje, że oba domy mają podobne znaczenie. Są też przeszkody.
Wpływy Saturna na dom drugi, piąty, ósmy i jedenasty mogą przekreślić nasze szanse. Większe wygrane zwykle zauważamy, kiedy planety na niebie tranzytują jeden lub więcej wymienionych domów lub ich władcę. Cały horoskop odbierać musi wpływy Jowisza, bo przynosi dużo, Urana, bo przynosi nagle, Neptuna, bo spełnia marzenia, lub Plutona, bo wygrana wymaga silnego charakteru. W końcu to radykalna zmiana sytuacji życiowej. Bada się także progresję i solariusze. Załóżmy, że mamy predyspozycję do zdobycia fortuny, ale dobrze jeszcze wiedzieć, kiedy grać. Kupon lotto najlepiej wypełnić, gdy zachodzi koniunkcja Jowisza lub Wenus z naszym Słońcem bądź ascendentem. Ludzie często popełniają błąd, licząc na wygraną wtedy, gdy akurat mają problemy finansowe albo ogólnie źle im się dzieje. I nie wygrywają, bo to zły czas w ich życiu, który trzeba przeczekać. W końcu planety na niebie utworzą korzystne aspekty z naszym horoskopem, uruchomią lawinę szczęśliwych wydarzeń, takich jak ślub, awans, narodziny dziecka. A jeśli do tego zagramy w totka, możemy trafić na życiową kumulację. Bo szczęścia, podobnie jak nieszczęścia, chodzą stadami. Tyle główne zasady. Podsumujmy. Z planet liczą się dobrze usytuowany i silny Jowisz i liczy się Wenus. Pomaga Uran, Neptun i Pluton. Dobrze, by w horoskopie były na osi horoskopu lub w aspekcie ze Słońcem. Super, jeśli są w domach drugim, piątym, ósmym i jedenastym lub nimi władają. Ze znaków zodiaku dobrze by były w byku, wadze, strzelcu, lwie lub skorpionie. Może to brzmi skomplikowanie, zwłaszcza jako opowieść bez rysunków, ale przyjrzyjmy się kilku przykładom wielkich wygranych. W skrócie opowiem, jakie wskaźniki urodzeniowe zadziałały przy wielkich wygranych, a jakie w tranzytach, czyli na niebie. One będą się powtarzały, więc łatwo je zapamiętać. Podane przykłady i wiele innych są do przeanalizowania w internetowej bazie AstroData Bank w kategorii Finanse Wygrane Loteria. Kto zaawansowany w czytaniu horoskopów, znajdzie tam kopalnię wiedzy. A jeśli dopiero zaczynacie rozumieć astrologię, zapraszam na naszą stronę do zakładki Horoskop urodzeniowy. Trzeba wygenerować swój horoskop i sprawdzić, czy w domach drugim, piątym, ósmym i jedenastym mamy Wenus lub Jowisza, a może skupisko planet, to też bardzo pomaga, i jeszcze w jakich są znakach. Może się okazać, że ktoś nawet nie wie o tym, że ma do wygranej predyspozycję. Oto Amy Schneider, amerykańska menadżerka i inżynier, czterdziestolatka, która zasłynęła dwa lata temu niebywałą passą w amerykańskim quizie Jeopardy. Od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego do stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego nieprzerwanie wygrała siedemdziesiąt cztery rozgrywki. Okrzyknięto ją kobietą, która odniosła sukces wszechczasów w programie, zarówno pod względem dobrej passy, jak i wysokości wygranej. Zgarnęła milion trzysta tysięcy dolarów.
Emi w horoskopie ma kilka wskaźników, które teoretycznie powinny kazać jej przegrywać. Na przykład władcą jej piątego domu jest Saturn. I co? Ano, miała też kilka fartownych i one w końcu zadziałały. Urodzeniowo ma opozycję Wenus z Uranem. Wenus w byku, a byk to znak pieniędzy. Wenus jest władczynią drugiego domu. Ma wreszcie Jowisza w jedenastym domu i to wystarczyło. Jej znakomita passa przypadła na czas, kiedy Jowisz tranzytował jej piąty dom. A taki tranzyt trwa około roku, więc rzeczywiście wycisnęła z niego wszystko. Co ciekawe, Emi nie kupiła kuponu w lotto, poszła do teleturnieju. W ten sposób wykorzystała swoje słońce w bystrych bliźniętach. W skrócie u Emi działały planety Jowisz, Wenus i Uran. Domy drugi, piąty i jedenasty, znak byka i wagi i tranzyt Jowisza przez dom piąty. Drugi przykład jest zupełnie inny. To ten przypadek, kiedy znaczące aspekty planet na niebie, takie, które zmieniają losy świata, wcelują idealnie w czyjeś osie horoskopowe. Martin Acosta trzynastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku wygrał pięćset trzydzieści trzy miliony dolarów w U S Powerball, a to największa kwota w historii kalifornijskiej loterii. O państwie Acosta wiadomo było tylko tyle, że mają dwoje dzieci. Po odebraniu nagrody zniknęli z mediów społecznościowych, zatarli po sobie wszystkie ślady. Co pan Martin miał w horoskopie? Jowisza w byku w ósmym domu i w kwadraturze ze Słońcem. Ascendent w wadze, co oznacza silną Wenus. Najlepsze jednak działo się w tranzytach. Na niebie była wtedy historyczna kwadratura Urana z Plutonem i obie planety co do stopnia tranzytowały panu Martinowi osie. Pluton co do stopnia imum celi, dolną oś, a Uran descendent. Bieżące Słońce tworzyło szczęśliwy trygon z Jowiszem. Takie dni, kiedy na niebie są trygony lub koniunkcje Jowisza i Słońca lub Jowisza i Wenus, to bardzo szczęśliwe dni i w horoskopach dla znaków zodiaku astrologowie zawsze o nich mówią. Bądźcie na to wyczuleni. Co więc zadziałało? Wenus, Jowisz, Uran, Pluton, znak byka, Strzelca i Wagi i tranzyt przełomowego na świecie aspektu przez osie horoskopu. Dzięki niemu zmienili swoje życie na zawsze. A to przypadek jak z bajki. Bruce Hegarty wygrał w lutym dziewięćdziesiątego trzeciego roku w amerykańskiej loterii prawie dwadzieścia siedem milionów dolarów. On i jego żona Donna utrzymywali się z jej pensji kasjerki. On był bezrobotnym praktykantem hydraulicznym, przez ostatnie dwa lata pracował dorywczo, żyli z dnia na dzień, jeździli starym samochodem, co więcej, mieli trójkę dzieci w wieku piętnastu miesięcy, siedmiu lat i ośmiu. Wygrana była trzecią co do wielkości w historii loterii Massachusetts. Co pan Bruce miał w horoskopie? No właśnie bajkę.
W piątym domu koniunkcję Jowisza z Uranem. W ósmym domu Wenus w koniunkcji z Saturnem, co teoretycznie powinno szkodzić, ale Wenus była władczynią drugiego domu w Byku. Mieć władcę drugiego domu w ósmym to bardzo dobry wskaźnik materialny. W dniu wygranej na niebie była opozycja Wenus i Jowisza, która tranzytowała mu Słońce korzystnymi sekstylem i trygonem. W domu jedenastym miał tranzyt Urana i Neptuna, czyli miał wszystko. Dom drugi, piąty, ósmy, jedenasty, znaki Byka i Skorpiona i dobre położenie Jowisza, Urana i Wenus. I jak często w takich razach, tranzyt Jowisza do Słońca. Idźmy dalej. Richard Hogan, kolejny amerykański hydraulik, bez pracy przez osiem miesięcy, a jego żona pracowała jako sekretarka. dwudziestego trzeciego listopada dziewięćdziesiątego trzeciego roku zawiózł ciężarną żonę do szpitala, a następnie kupił w Holbrook trzy losy na loterię i wygrał pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Córeczka urodziła się dwa dni po jego wygranej w święto Dziękczynienia. Nie miał szczęśliwie obsadzonych domów, ale miał kwadraturę Słońca i Wenus z Jowiszem. W dniu wygranej Wenus tranzytowała mu Neptuna, a Uran i Neptun oś medium celi. Kilka dni wcześniej miał tranzyt szybko wtedy idącego Jowisza przez Słońce. Czyli znów urodzeniowy aspekt Słońca do Wenus i Jowisza, a w tranzyt Jowisz mijający Słońce, aktywny Neptun i tranzyt wolnych planet przez medium celi. Wybitna kumulacja, która zdarza się raz w życiu. A teraz przykład rozsądku. Katrin Ippolito była amerykańską nauczycielką przedszkolną i wielką szczęściarą na automatach do gier. Katrin, kiedy była na wakacjach ze swoim mężem, niedzielnym wieczorem dziewiętnastego stycznia dziewięćdziesiątego drugiego roku wrzuciła trzy dolary do automatów Trump Taj Mahal Casino Resort w Atlantic City. Wygrała prawie dwa miliony dolarów i pobiła rekord świata w wygranej na automacie o wartości pięćdziesięciu centów. Było to jej drugie duże zwycięstwo. Wcześniej pieniądze z wygranej przeznaczyła na edukację dwóch synów oraz nowy domek narciarski. Pani Ippolito, uwaga, podczas wakacji gra tylko dwa razy w roku. Kim jest ta stabilna psychicznie szczęściara? To baranica z luźną koniunkcją Słońca i Wenus. Urana ma w ósmym domu, urodzeniowy Jowisz jest w Byku. Wygrała swoje dwa miliony, kiedy stellum planet Uran, Neptun i Merkury tranzytowały jej drugi dom, a Wenus minęła ascendent. To może coś mocniejszego. David Peters to zawodowy pokerzysta. Jest jednym z najbardziej płodnych graczy turniejowych wszechczasów, którego wygrane w turniejach na żywo przekraczają czterdzieści milionów dolarów. Peters zaczął grać w dwa tysiące trzecim roku, a w środowisku jest znany jako cichy zabójca.
Peters ma urodzeniowo trygon Słońca w Baranie z Uranem w domu piątym, Księżyc w Strzelcu. Nic dziwnego, że jest ryzykantem. W ósmym domu ma Wenus w Rybach. Skoro hazard, to jeszcze Kevin Pollak. To amerykański aktor i komik, który wystąpił w ponad osiemdziesięciu filmach. Ale Pollak jest też zagorzałym graczem w pokera, organizującym cotygodniowe mecze z niektórymi gwiazdami Hollywood. Pollak ma wspaniały drugi dom, ze Słońcem, Merkurym i Neptunem w Skorpionie. Ósmy dom ma w Byku, a władczynią ósmego domu jest Wenus. W pierwszym domu ma Jowisza w Wadze, a w jedenastym Urana w kwadraturze do słonecznego stellum. Bardzo podobny drugi dom jak Pollak ma Cynthia Stafford. To amerykańska bizneswoman, najbardziej znana z wygranej w kalifornijskiej loterii o wartości stu dwunastu milionów dolarów, która odbyła się jedenastego maja dwa tysiące siódmego. Przed dwa tysiące siódmym rokiem Cynthia Stafford wychowywała pięcioro dzieci swojego brata, który zginął w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i z trudem opłacała rachunki. Twierdzi, że w nocy usypiała, wyobrażając sobie, że trzyma w rękach zwycięski czek na loterii. W Dzień Matki w dwa tysiące siódmym kupiła los o wartości dwóch dolarów, który odmienił jej życie. Po otrzymaniu wygranej podzieliła się pieniędzmi z ojcem i drugim bratem, a następnie założyła firmę producencką i zaczęła inwestować w nieruchomości. Znana też jest jako filantropka, która skupia się na wzmacnianiu pozycji ludzi przez edukację, zwłaszcza dzieci ze specjalnymi potrzebami oraz na wspieraniu praw kobiet. Za tę postawę możemy Cynthii nie zazdrościć horoskopu, choć jest czego. W drugim domu ma stellum Słońca, Wenus, Merkurego i Neptuna w Skorpionie. W opozycji, czyli w ósmym domu, Księżyc w Byku. Ma też opozycję Urana i Jowisza, które tworzą luźne, bo luźne, ale widocznie działające sekstyl i trygon do słonecznego stellum. Jakie miała tranzyty? Wenus, mijającą medium celi, a Słońce w Byku trafiło jej do ósmego domu. Ale takie tranzyty miała co roku. Miała też powtórkę aspektu urodzeniowego, bo bieżące Słońce tworzyło kwadraturę z Neptunem i było w opozycji do jej wspaniałego stellum z drugiego domu. To trochę przykład na to, że marzenia się spełniają i pomaga im Neptun. Do tego jednak fajnie mieć mocną obsadę drugiego domu i coś ważnego w Skorpionie i Byku. To są po prostu znaki pieniędzy. Na koniec przykład z naszego podwórka. Lech Wałęsa. Były prezydent twierdził, że pieniądze, które wygrywał w latach siedemdziesiątych w Totolotka, pojawiały się jak na zamówienie. Wystarczyło, że na coś ważnego brakowało i los od razu podpowiadał mu, jak ma obstawiać zakłady.
Ujawnił, że w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siedemdziesiątym drugim wygrał w sumie trzydzieści pięć tysięcy złotych. I P N zarzucił wprawdzie Wałęsie, że to żaden totolotek, a współpraca z służbami go wzbogaciła. Faktem jest, że Lech Wałęsa jest w czepku urodzony i ma sporo wskaźników materialnej pomyślności. Ma Wenus na ascendencie, ma potężne stellum, czyli kilka planet blisko siebie, gdzie? W drugim domu. Ma tam Merkurego, ale też Słońce, Księżyc i Neptuna w wadze. Ma wreszcie Jowisza w Lwie i władcą ósmego domu jest u niego Jowisz. Nie wnikając w opowieści I P N-u, z astrologicznej perspektywy widać, że Lech Wałęsa ma wielkie szczęście do kasy. A w tranzytach? W latach, o których wspomina, Uran tranzytował mu drugi dom, a Jowisz? Tak, piąty. To naprawdę mógł być totolotek. Czy te historie coś zostawiły po sobie w waszej pamięci? Domy drugi, piąty, ósmy, jedenasty. Znak byka i skorpiona oraz lwa, wagi i strzelca. A z planet Jowisz, Wenus, Neptun, Uran. I jeszcze aspekty Jowisza i Wenus do Słońca. Na te rzeczy zwracajcie uwagę w horoskopie urodzeniowym i w tranzytach, bo może jest okazja, żeby kupić los. Przy czym, jak widać z prawdziwych historii, wystarczy raz czy dwa. Lepiej przyjąć, że kto ma wygrać, ten wygra. A teraz przygotujcie kalendarze. Prawdziwie epokowe wydarzenia dzieją się podczas tranzytów wolniejszych, dalszych planet, ale najbardziej spektakularne podczas tranzytów Jowisza. Nie tylko w wielkiej polityce, również w naszym życiu. I taka właśnie będzie koniunkcja Jowisza z Uranem. Najpierw wzmocniona Księżycem, a potem Słońcem, Wenus i Merkurym. I zapowiada się na astrologiczne wydarzenie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wiecie, jak to jest. Czasem niedowiarki proszą astrologów, że skoro tacy mądrzy, to niech podadzą numery najbliższego losowania w lotto. To oczywiście tak nie działa, ale można znaleźć arcykorzystne dni i dopasować je do swojego horoskopu. Zdecydowanie dla znaków żywiołu Ziemi będzie to kwiecień i maj dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zwłaszcza dla ostatniego dekanatu. Tych, którzy urodzili się w ostatnich dziesięciu dniach znaków Byka, Panny i Koziorożca. Ale każdy, kto ma coś ważnego w ostatniej dekadzie innych znaków, niech ma oczy i uszy otwarte. Niech zacznie nabierać pewności siebie, pomyśli, co jest dla niego ważne, bo byk to znak rządzący tym, co jest dla nas cenne, drogocenne albo bezcenne.
Zachęcam, żebyście sprawdzili w horoskopach, w jakim domu wypada u was ostatnie dziesięć stopni byka. Bo jeśli w drugim, piątym, ósmym lub jedenastym, to duża szansa, że uśmiechnie się do was szczęście w grach losowych. Może macie w byku Wenus albo Księżyc, może znajdziecie inne ważne aspekty, bo macie Słońce w ostatnim dekanacie ryb, może Wenus w końcu Koziorożca. Namawiam jednak do luzu. Jeśli nie wyjdzie, to dobrze mieć oczy otwarte na różne inne okazje, bo na ten czas warto zaplanować to wszystko, co w życiu wymaga łutu szczęścia. Zacznie się, łatwo zapamiętać, dziesiątego kwietnia. Jowisz, Uran i Księżyc stworzą ścisłe stellum, to znaczy będą bardzo blisko siebie od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego stopnia byka. Najwięcej szczęścia i zbiegów okoliczności na pewno mogą się wtedy spodziewać urodzeni w dniach od piątego do dziesiątego maja, od piątego do dziesiątego września i od piątego do dziesiątego stycznia. Te osoby będą miały tranzyt do Słońca. Ale właśnie, może masz te stopnie w domu drugim lub piątym? Może masz Księżyc w ziemskim znaku? Sprawdź. Dalej. Do dziewiętnastego kwietnia koniunkcja Jowisza i Urana idzie przez ostatnie dziesięć stopni znaku Byka, ale już do tego znaku wchodzi Słońce, Wenus i najszybciej Księżyc. Od siódmego maja wszyscy, w których horoskopach znak Byka jest ważny, mają szansę na duże szczęście, zwłaszcza dwie ostatnie dekady znaku. dziesiątego maja szczęście skupia się głównie na ostatnim dekanacie, czyli tych, którzy mają urodziny od dziesiątego do dwudziestego maja, od dziesiątego do dwudziestego września i od dziesiątego do dwudziestego stycznia. Ale także jeśli w ostatnim dekanacie mają Księżyc, Wenus, Ascendent, albo jeśli te stopnie celują im w dom drugi, piąty, ósmy albo jedenasty. Koniecznie sprawdźcie, jak to jest w waszych horoskopach. Można zapytać na grupach astrologicznych, wyliczyć w jakimś programie w internecie. osiemnastego maja na niebie dwie ścisłe koniunkcje, Słońca i Jowisza, uważa się ją za spełniającą marzenia, i Wenus z Uranem, której przypisane są nagłe zauroczenia i nieoczekiwane zwroty akcji. osiemnastego maja to sobota, prawdopodobnie będzie wspaniała. dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego maja z kolei ścisła koniunkcja Wenus i Jowisza w ostatnim stopniu Byka. Potem po kolei planety przechodzą do znaku Bliźniąt i zmieni się energia na świecie, a szczęście zacznie dopisywać bliźniętom i znakom powietrznym. Zapisane? Nie? To odsłuchajcie jeszcze raz. Albo, jeśli będzie taka potrzeba, dajcie znać w komentarzach. Zrobimy z tego artykuł, choć prawdopodobnie i tak się pojawi.
Jak sami słyszeliście, astrologia, choć żmudna i złożona, miewa reguły, które, mam nadzieję, łatwo zapamiętać. Życzę Wam powodzenia nie tylko w grach losowych. Życzę przede wszystkim, żebyście na wiosnę zaplanowali te wszystkie przełomowe rzeczy, na które dotąd się nie odważyliście. Piąty odcinek podcastu astrologicznego już za tydzień. Będę mówić o pracy astrologa i zastanowię się, czy sztuczna inteligencja ma szansę się tego nauczyć. Do usłyszenia!